Za nami pierwszy turniej piłki ręcznej o Puchar Prezydenta Jeleniej Góry. W rywalizacji udział wzięło 7 zespołów. Dziewczynki z roczników 2013-2015 walczyły dzielnie o miano najlepszych.
Jesteśmy właśnie po zakończonym pierwszym turnieju o Puchar Prezydenta Miasta Jeleniej Góry. Jeżeli chodzi o podsumowanie całego turnieju, jesteśmy bardzo zadowolone. Było bardzo dużo rywalizacji, a oczywiście takiej sportowej, boiskowej. Dziewczynki wykazały się dużą ambitnością, zawziętością.
Warto przyjeżdżać na takie turnieje, ponieważ można się rozwijać.
Mogę się nauczyć i grać w polu, i grać na bramce.
Bardzo lubimy turnieje, bo po prostu lubimy bardzo grać w piłkę ręczną. Dokładnie i lubimy wygrywać.
Kochamy sport. Pierwszy raz mam coś takiego.
Myślę, że przede wszystkim jesteśmy na świetnym wydarzeniu. Młodzież organizuje się, uczy się takiego ducha sportowego, zdrowo spędza czas.
Słyszymy za mną są kibice, to jest jedna z najlepszych takich ekip kibiców na Dolnym Śląsku. Dziękuję im właśnie za tak wspaniały doping, bo dziewczyny przy ich dopingu coraz to lepiej grają.
Turnieje to jest takie święto tej piłki ręcznej. Jeździmy teraz przed nami no, dosłownie za tydzień. Tu kończymy, regeneracja sił, za tydzień ruszamy do Świdnicy. Do Świdnicy, nie przekręciłem. W każdym bądź razie praktycznie można by było jeździć co tydzień. Wiadomo, trzeba dysponować siłami, ale powiem tak, no praktycznie raz w miesiącu gdzieś tam wyjeżdżamy, dajemy o sobie znać, dziewczynki mają szansę do tego, żeby się zmierzyć, porównać z innymi, jak to wygląda.
Drodzy rodzice, kochani mieszkańcy, jeżeli tylko macie ochotę, żeby wasze dzieci uczęszczały na zajęcia piłki ręcznej i fantastycznie się bawiły, nie tylko uprawiając sport, ale przede wszystkim integrując się z rówieśnikami w swoim wieku, zapraszamy serdecznie na halę przy ulicy Złotniczej dwa razy w tygodniu, wtorek, czwartek od 16:30 do 17:30.